Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Medievala 2 Total War. No i jak niestety się dzieje, to Anglicy zaczęli bardzo mocno wchodzić w naszych sojuszników, Genueńczyków, co mi się troszeczkę nie podoba, bo może to skończyć się na tym, że ci nas zaatakują dosyć mocno.
Where to, sire? As you wish. Tired of ordering your own forces about, eh?
Obroniliśmy też w poprzednim odcinku Kordobę przed atakiem Leonu, naprawdę mocnym atakiem, takim solidnym. Tutaj nie nas zaatakowali nas, więc to nam troszeczkę spowodowało, że nasz atak na Aragonię się został wstrzymany, plan na to, bo musimy się skupić na czymś innym. I myślę, że skupimy się teraz na Anglikach. Idziemy wesprzeć naszych sojuszników, tutaj się przeszkalamy dalej wojska. Więc cóż,
Your orders, noble one.
ja tę armię odsyłam te tereny.
We march. Name thy enemy, lord.
Who is to disappear today?
A tutaj przy okazji no będę jeszcze jakiegoś szpiega gdzieś zwerbuję sobie jednego.
But of course.
Nasz Doża niech też tu zmierza.
Let me strike, my lord. Yes, but who do I face?
Tutaj to też niech tu zmierza.
Approaching, my lord.
No i co, jak wygląda sytuacja Anglików? Anglicy są tylko z Duńczykami w przyjaźni, nie? Ale tu myślę, że raczej się obronimy przed nimi.
Sire.
Dobra, jeszcze odsyłam moją całą armię zabójców na ziemię francuskie już de facto.
Who has displeased you? The problem. What is the... Who has displeased you? The problem. What is the name?
Więc tam idziemy wesprzeć ich.
Yes, discreetly.
Tutaj kolejny szpieg. No i dobra, tutaj się mamy generała. Tu musiałem zwerbować go. Tutaj po prostu musiałem, by mieć jakąś obronę. Po prostu potem ewentualnie się wesprzeć na jakimś ataku, nie? To jeszcze szpiega zrobimy sobie fes.
My lord?
I mamy the Pope. Okay, no tutaj mogę jeszcze jednego zwerbować sobie tego ziomka. Tego naszego szpiega sobie odsyłamy.
Yes, lord. Not possible, my lord.
Marrakesz, jeszcze 4 tury, stąd mogę przetrzymać. Dobra.
Where to, sire?
Kolego, odpuść Aragonię też.
Investigating.
I am neither friend nor...
As you wish.
Aragonię odpuszczę. Musimy zebrać armię, którą jednak będziemy musieli na przykład Sewillę zdobyć.
Today's journey is over.
Więc dobra, tutaj oblegamy na północy. Pojawili się, mają ci już, no, nowa ojczyzna, Złota Orda. Jeszcze 5 tur. No gdzie mogę jeszcze skądś jakieś oddziały przysłać? Że mam ich sporo. No tu mam nawet parę oddziałów. I tutaj... No kurde, to jest prawie, że ja większość armii mam tutaj właśnie, nie? To już przygotowane na tą wojnę.
No dobra, idziemy wesprzeć naszych sojuszników, nie? Pierw porobimy im sabotaże wojsk naszymi zabójcami. No i co, będzie największa chyba nasz drugi, największy przeciwnik będzie, no bo w sumie trzeci, bo już doszli Mongołowie. Bizancjum będzie ciężkie, ale Bizancjum chyba dostaje też od kalifatu. No ale dobra. Ja tu idę z odsieczą, bo oni chyba z 10 armii Anglicy tu mieli. A pewnie jak nie mieli zbyt dużej jakby przewagi militarnej. W ogóle byli poniżej nas, więc raczej zbyt mocnych wojsk nie mają, nie? Ale jak w sumie wyprzemy Anglików z Francji, no to już nic nie mają. Wojsk mają chyba jedno wojsko mają w Anglii tylko. Więc no. Mamy dżihad. Na co? Na Ikonium, czyli tam się biją razem ze sobą. Cagliari nam się ulepsza. Wieści rodowe, raport budowy, Ragusa, no fajnie, tylko tak trochę mi to nie na rękę teraz w sumie. Okej, wojna wypowiedziana, Portugalia z Leonem, super. No i dobra, mamy...
We come in peace, noble one.
Who is to disappear today?
Panie.
Do I remind you of one of your own captains, Lord?
Słaba ta armia, mówiąc szczerze.
The problem. What is the name? Who is to disappear today? I cannot go.
O, jest kolejny.
Who has displeased you?
Yes, Lord. Of course, my lord.
Dobra, i tak, nasz Doża też już tu niech idzie.
Let me strike, my lord. Command me. Yes. Camping here, my
Who is to disappear today?
Wy idziecie dalej, zabójcy moi.
I cannot go there, my lord. The problem. What is the name?
Tutaj.
I cannot go there, my lord.
I tak, no tutaj mam oddziały.
Sire.
Dobra, co tutaj mamy? O Jezu, sicku. Ale to są takie słabe armie.
Tired of ordering your own forces about? I am a warrior, not a diplomat.
Jak widzę, dużo konnicy.
I am a warrior, not a diplomat.
Jest armia z Pirmilicji.
Tired of ordering your own forces about, eh?
Jest jakaś może mocniejsza. Dobra. Tak tutaj dalej przeszkalamy. Mogę coś zwerbować, mogę jeden oddział.
Yes, Lord.
Dobra. W tym wypadku
Noble Lord.
Orders. Your Majesty.
bierzemy tego pana tutaj. Są drogie oddziały. No, tych oszczepników sudańskich weźmiemy. Weźmy sobie polepsze oddziały.
Your Majesty. Orders. Yes! Move out! Merging armies.
With honor.
I pójdźmy na tą Sewillę.
We will engage them honorably, my lord.
Tutaj to możemy przeszkolić, więc fajnie.
God will be with us, men. To battle!
Dobra. Marrakesz padnie wkrótce i będziemy mieli spokój. Tutaj musimy im pomóc.
I tyle, no zobaczyć, co ma Leon. W sumie zniszczenie Leonu, no to będzie dobrym rozwiązaniem, nie? Zobaczymy, czy mamy gdzieś krucjatę. Możemy zrobić. Jeśli można. Ją zrobimy po prostu. No ale bitka o Kordobę była mega fajna. Sprawa, to była naprawdę mega ciekawe oblężenie, które mogliśmy przegrać, mówiąc szczerze. Je mogliśmy przegrać. No ale w końcu padł im ten kapitan, no i zaczęli panikować, nie? To był taki mały plus. No z kasą jest ciężko tylko. Jesteśmy na minusie wręcz. No i są krzyżacy, super. Inkwizycja też się dzieje. Ale nie mogę ruszać, bo coś się wczytuje. No, to się wczytuje. Okej. Wieści rodowe. No, jesteśmy na minusie 1500.
Who is to disappear today?
Gdzie mam jakiegoś generała? Tu jesteś.
Who or what?
I tak, przez to, że mamy takie ciężkie sytuacje finansowe, trzeba na chwilę podwyższyć podatki im. Chociaż na chwilę tylko to zrobić. Dobra, robimy to, podwyższamy. Troszeczkę musimy zarobić. Niedużo, ale zawsze coś. Tu nie mogę podwyższyć, tu też nie mogę. Belep mogę, czy kolonię mogę? Mogę kolonię podwyższyć. Dobra, jest ok. Dobra, ty mi pokaż Sewillę.
Investigate. Yes, Lord. With God's blessing and yours, we march to battle.
Mamy jeszcze jakąś armię. O Jezu.
Salutations, honored Lord.
Rycerze Montesy, to jest fajny oddział. Myszne wieści. Możemy mieć krucjatę zrobić. Na kogo? Aha. Na Leon! Mega ciekawa krucjata, ale mi tak średnio na rękę.
Więc dobra. Mogę tutaj... No tu dyplomaty nie zwerbuję.
Where to, sire? As you wish.
Są krzyżacy tutaj.
You are no enemy of the Reich.
Raport kardynalski. Tutaj jeszcze 3 tury. Dobra, nasi zabójcy.
The problem. What is the name?
Do I remind you of one of your own?
Kolejna armia. Jezu, ile tego oni mają.
Am I taking down? Who is to disappear today?
O, Reims stoi puste.
Noble Lord, we will engage them honorably, my lord. Blessed Lord, we thank you for delivering us.
A, czyli jednak
Our courage has prevailed. These lands are yours, my lord.
Duńczycy wybrali być po naszej stronie, więc Duńczycy są mądrzy.
Name thy enemy, lord.
Dobra.
The problem. What is the name? Who is to disappear today?
Mądrzy Duńczycy chcą z nami działać.
Yes, my lord. The problem. What is the name?
Command me. Approaching, my lord. Who do I face?
Dobra, no to co?
My lord, should we spare any of them? We show little mercy.
Come and get me, you coward.
Tu już nasz Doża idzie z pomocą. Dobra, dobra, dobra.
Who has displeased you? Who or what am I to dispose of, Lord?
O, kolejny ziomek z rodziny. Super. Ty się nazywasz Edmund Harrington. No w sumie prawda jest taka, że Anglicy mają wszystko już tutaj sprowadzają do nas, nie?
Would you like him to suffer? Name the target, and it shall be removed.
I to nam pozwala coś jednak tutaj im porobić.
Knife, poison or strangulation.
No ale dobra, mamy
It's a tough decision.
tą osadę, więc jest fajnie. No Marrakesz
Yes, Lord. With God's blessing and yours, we march to battle.
zdobywamy i niszczymy Maurów.
I most honorable.
Frakcja zniszczona, Maurowie. Super. Tutaj w sumie to podołączamy i co? Co bym mógł w sumie...
Mon roi.
How may I serve, Sultan?
No nie mogę niszczyć, bo się mnie blokują, kurde, nie?
Orders.
Dobra, szpiegu, idź dalej też na północ.
Yes, Lord. I simply cannot do this. I'm done for today, my lord.
Dobra, tu jest ok. Czy mamy gdzieś dyplomatę? Dyplomata, dyplomata. Chyba nie mam nigdzie dyplomata. Mam, w Austrii.
An honor. I shall speak to them now, my lord.
Przejdź do Krzyżaków.
Here I shall stop then.
Dobra, no... Mamy jedną
Command.
I will only address you in battle.
armię, trzeba to będzie... Wszystko trzeba będzie rozbić. To są słabe armie, to są ci Frydzi, chociaż mają dużo konnicy.
Begone! You are not my liege.
Mnie ciekawi za to... Co jest tutaj za armia?
Sire, as you wish.
Też słaba.
I will only address you in battle.
Ale mają łuczników z Sherwood. Mega fajny oddział, ale...
Okej, dobra, wspomożemy ich w tej bitwie. Dzięki temu ich wyprzemy odrobinę. Trzeba pomagać tym Genueńczykom. Będzie prościej rozbić potem ich. Jak rozbijemy Anglików, no to oni będą słabsi, nie? Nie ma już kolejnej frakcji, czyli Maurów. Jest też spokój. Prawda jest taka, że jeśli uda nam się zabić tego gościa... Też to się rusza. Armie angielskie. Przemieszczają te wojska. O, kolejny ziomek. Wyszli z fortów. Będzie okej, nie? Są te dwie armie, chyba jedna jest cała armia Spear Milicji, jakby się ją dało złapać i samą wybić, byłoby mega fajnie, bo jeśli ona przyjdzie z kimś, będzie problemem. Nie będzie dużym problemem, ale będzie zawsze większy problem sprawiała. Jeszcze raz dżihad odwołany. Obca księżniczka zhańbiona. Aha. Kto to chciał? Joanna. Nie wiem, skąd ona była. Frakcja zniszczona jeszcze raz. Wieści rodowe, raport budowy. Super, Marrakesz nam się naprawił. No to tak. W tym wypadku
Orders.
weźmy to, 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 to,
Seigneur.
Orders.
to.
Mon roi.
Pana.
An honor to serve.
Tutaj obniżmy podatki, żeby nie było niepokoi. Ładnie się nam to przeszkala.
Your orders, noble one.
Weźmy tych najemników.
We march.
Idźmy już tu, papież, krucjatę zróbmy. Mamy krucjatę na Leon. Temu widzimy go, co oni tu mają. Praktyczne wieści, okej.
Yes, Lord. Yes, my lord.
Dobra.
Resting the troops here.
Widzę, cię atakują, więc jest okej.
Your orders, noble one.
My zdobywamy
God will be with us, men. To battle!
to.
Blessed Lord, we thank you for delivering us.
Dziękuję, mamy Sewillę.
God be praised for blessing us with victory.
Dużą ilością pieniędzy.
Where to, sire?
Teraz tu mi pokaż Salamankę, co oni tu mają.
Without a trace. Yes, Lord. As you wish.
I seek an honorable engagement, dear foe.
Widzę, że niezbyt mają dużo tego. Dobra, teraz tak. Tu jest ta armia.
Be gone. You are not. I will only address you.
Tu jest ta armia.
Be gone.
Tu jest ta armia.
You are not my liege.
Gdzie jest armia milicji? Tu jest taka armia.
It will be an honor defeating you.
Who is to disappear today? Am I taking down a person?
Tu jest ta armia.
I will only address you.
Jezu, ile tych armii.
Come and get me.
Tego jest pełno!
Who has displeased you?
Who or what am I?
Straciliśmy zabójcę.
Who is to disappear today?
Ah! Name thy enemy, Lord.
Dobra, wy tutaj może tak stańcie.
Men, we march.
Where to, sire? Without.
The problem.
Dobra, ty kolego idziesz tu.
Who has displeased you?
Tu nikogo nie ma.
Who or what am I to dispose of, Lord?
No Paryż. Mógłbym Paryż jakoś
Yes, my lord. This is where we shall meet the... Let me strike, my lord. Yes, your will. You are weaker than I.
tak średnio trochę teraz zwaliłem mocno.
The problem. What is the name? Yes, my lord.
Mega mocno zwaliłem teraz. Dobra, no pewnie wy oblegacie to, nie?
Yes.
Tak jest.
Investigating.
Czy mamy...
<laughs> Was that an attack?
Czy ty naprawdę ich zdradziłeś? <laughs> Mściwój drogowa.
We will see you undone.
Widzę, że księżniczki robiły swoje.
I will see you brought to justice in an honest battle.
Dobra, zapiszemy, bo nie chcę...
Yes, Lord. We will engage them honorably, my lord.
A Polacy nam pomogą skoro. A my 400 aż straciliśmy.
God has granted his faithful this victory.
A. Nie ma Litwy.
Our courage has prevailed. These lands are yours, my lord.
Mega ciekawie. Nie ma już Litwy. Na mapie. Super. No i dobra, no tutaj to mamy.
Noble lord,
Idziemy. Dobra, kończymy turę. To nie wiem, czy te podboje tam były rozsądne. Mógłbym im w sumie sprzedać to za sojusz krzyżakom. Zobaczymy, co zrobią Anglicy w tej turze. Atakują nas tutaj. A! Pojawił się kolejny kapitan.
do not fail me again, men. Form up!
Okej, dzisiaj tu wycofali. A teraz możemy zobaczyć tę armię na spokojnie.
Continuing tomorrow.
I tyle. A co mamy Psków? Może co będziemy... O nie, Polacy już chyba to zajęli. Bizancjum też tutaj podbija. Pełno tych.
No Leon poobijaliśmy ładnie. No oni stracili tą armię. <laughs> Atak na Kordobę, nieudany. Okej, tutaj widzę, ci już to zdobyli. Król Sycylii sobie nie żyje, raport Nowa Ojczyzna. Największa frakcja, dziękuję. Krucjata się wzmaga, wszyscy idą na Leon. Jest zakończona sukcesem. Raport budowy, zaraz to zobaczymy. Trypolis nam się ulepszył, super drogi, od razu zbudujemy. Sevilla nam się naprawiła, no to co, przeszkalamy te wojska. Ragusa, no to wybudujemy. Na razie mamy spokój na tych terenach.
Who is to disappear today?
Taka jest prawda. Tu jest na razie
Am I taking down?
Lord, onward. As you will, my lord.
spokój. No i tu mamy tych.
We march to battle.
Tu mamy tego kolegę.
The problem. What is the name?
Naprawdę.
Who or what am I to dispose of, Lord?
Chciałeś tak głupio zginąć, ziomuś.
Removing the problem. Who has displeased you?
Am I
The problem? What is the name?
Who or what?
I tutaj ci się też nie udało. Ziomek!
Who has displeased you?
Co mi się dzieje? To ja nie wiem. Tu mamy kolejnego.
Am I
Tego rozbiliście, nie? Raport relacyjny, so, no Kuman nas nie interesuje. Wszyscy idą tutaj, ci są ekskomunikowani.
Command.
I will only address you. Come and get me, coward.
Tu jest armia milicji, więc zaraz rozbijemy. Dobra.
An honor to serve. With honor.
Same tutaj krzyżowców, bierzemy ich, idziemy.
Yes. Make camp, men.
Hej, to był...
We rest here.
Nie, to Leon, Aragonia to oblega. Dobra. Widzę, że tutaj... Coś mi się zbagowało. Mogę mieć iluś generałów. Dobra. To tak, ja w tym miejscu podziękuję za uwagę. W następnym odcinku no będziemy
Who do I face? We shall send them to hell or worse.
kontynuować, rozbijamy tą armię w następnym odcinku.
March!
No i co, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. My musimy dalej kontynuować te rozbijanie Anglików. I co, do zobaczenia, na razie.